W dzisiejszym odcinku zrobimy challenge, który będzie polegał na tym, że nie będę mógł się bić przed zamknięciem trzeciej strefy. Żeby nam się nie nudziło, to w dalszej części odcinka polecimy na Tilted Towers oraz patrolujemy tam ludzi. Odcinek wyszedł naprawdę śmieszny, więc polecam obejrzeć do końca. Jeśli ktoś jeszcze nie dał subika lub łapki, to najwyższy czas, by to zrobić. Dziękuję za wspieranie z kodem MATIZYT, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, my już jesteśmy w gierce, oczywiście jest ze mną Kubuś.
Siema.
No i dzisiejszy odcinek, tak jak mówiłem na początku, polega na tym, że po prostu nie możemy się nawalać z ludźmi, dopóki nie zamknie się trzecia strefa. Żeby nie było nudno, to na początek polecimy sobie tutaj na jakieś zadupie, a potem na Tilted Towers polecimy. Będziemy oczywiście musieli uciekać przed ludźmi tak, żeby się z nimi nie klepać. Nie możemy nikogo po prostu dotknąć. Dobra, ja lecę na stację, mam pompę.
Ja za tą skrzynkę. Flarę mam.
Dobra, ja mam full kewa. Dobra, jadę. O, czekaj, wezmę tarana. Flara się w sumie przyda, więc możesz tą flarę tam zabrać.
Chcesz?
Weź może. Ja w sumie i tak nie mam miejsca.
Dobra.
Dobra, weźmy tutaj, zniszczmy wszystko, żeby mieć matsy. Ja idę po Spidermana. Weź stakuj w sumie może te potki duże, bo ja mam mini.
Czekaj.
Trzeba matsy pozbierać, bo jak będziemy na tiltedach i będziemy uciekać, to potrzebujemy dużo matsów. I leczenia w sumie.
Ej, weźmiesz tą flarę?
Nie, nie mam za co.
Dobra, to ja ją wyrzucam chyba.
Dawaj na tilted chodź. Strefa tam jest, więc będzie w sumie śmiesznie. Mam nadzieję, że tam się jeszcze nie wyklepali wszyscy, ale powinno tam być jeszcze dosyć dużo osób. Weźmy lamę.
Okej.
Masz.
Wziąć duże?
No weź. Flaszę też jak możesz i chodź, lecimy taranami.
Nie mam za co.
To jest potężne. Co jest?
Wow.
Aha, złamałem kark. Dobra, ja jestem praktycznie na tilted.
Ja za tobą.
O kurde, wlecę tutaj na te tiltedy. Dobra, od nich uciekam. No tak idę.
O, też wleciałem.
Ja do chłopów. O kurde, to jest chłop, czekaj.
Ja będę się trzymał obok tiltedów.
<laughs> Co jest? Nie widzi mnie, pa! Co jest? <laughs> Dobra, zauważył mnie. Poczekam. Ja pierdzielę, jaki wykręt. Co to było, gdybyś to widział? Ja pierdzielę. Dobra, zaraz tam do nich znowu idziemy. I trzeba tak potrolować, bo w sumie o to tutaj chodzi. Oczywiście potem ich zabijemy.
O, leci ktoś.
Oh shit. Masz tam chłopów?
Ta.
Atakują cię? To uciekaj Spidermanem. Trzeba się skampić tak. Aha, dobra. Oni się biją, to ja muszę uciec. Ja potem wezmę najwyżej twoją kartę, jak się zabiją, ale spróbuj uciekać.
Uciekam.
Chodź do mnie. Tylko tak idź, żeby nie widzieli, gdzie jesteś.
Muszę się uleczyć. Leczę się.
Dobra, tu masz apteczkę. Aha, bo ty jesteś w ogóle gdzieś tam. To weź tam zostań.
Dobra.
Teraz dopiero dojdzie pierwsza strefa. Jeszcze dwie strefy musimy przeżyć i potem możemy już ich na spokojnie nawalać. Chodź w ogóle do strefy może. Tylko ja wezmę sobie tarana. O, launchpad się przyda. O, ale tu będzie wybicie, ja pierdzielę. Dawaj do strefy, lecę do ciebie. O shit. Tu w ogóle jest ta klepa twoja i tych ziomków.
Dobra, jestem, chwilę mnie nie było.
A przynajmniej pozostałości.
Masz apteczkę?
Nie.
Okej.
O, bo czekaj, jest tu ognisko i apteczka wydropiła.
Dam ci długo.
To mi dasz? A dobra, ja właśnie też znalazłem. To weź się uleczyć zaraz właśnie na taran.
Okej.
Dobra, doszła pierwsza strefa i za 30 sekund będzie szła druga strefa. Jeśli dojdzie, to potem jeszcze musimy przeżyć dokładnie 3 minuty i możemy się klepać. To czekajcie. 20 sekund teraz. Dodać półtorej minuty, bo chyba tyle będzie szła, albo dwie, nie wiem, zobaczymy, czekajcie. 20 sekund trzeba poczekać jeszcze. I zobaczymy, ile tamta będzie szła, to zaraz wam widzowie powiem, ile jeszcze musimy poczekać. 2 minuty, czyli że no 2 minuty, 2 minuty dodać 3 minuty to jest oczywiście 5 minut, więc za 5 minut możemy się klepać. Póki co to dalej musimy trollować ludzi.
Uważaj, bo tu chyba ktoś będzie.
Są ludzie, to dawaj tam, idziemy do nich.
Ta są.
Wjadę tam taranem.
Na pewno chcesz?
Tak.
Tylko wysiadamy, jak ci powiem.
Okej.
I spieprzamy Spidermanem na górkę. Dobra. 3, 4, wysiadaj. Jezus, to jest chłop! Uciekaj, na górkę.
Czekam.
A ty poszedłeś w drugą stronę.
Na górkę.
A on jest sam.
Czekaj.
O kurde, ej, on mnie ten. Dojeżdża.
Idę już. Czekaj.
Nie mam jak. W sensie, jak ucieknę, to on się leczy. Kurde, nie możemy go zabić.
Jestem tu.
Poczekajmy. 4 minuty i można się klepać. Coś czuję, że mało fragów będziemy mieli w tej gierce. Pozostało 13 osób. A jak my się będziemy klepać, to pewnie zostanie jeszcze mniej. Ja go cały czas zabudowuję, on nie ma tutaj prawa wejść. Mam dużo maców, więc... Dobra, nie. Trzeba go jakoś przetrzymać. Czekaj, co on robi? Musimy tu siedzieć. Dobra. Trzymamy ścianę cały czas, dawaj. On nas może dojeżdżać ile chce. Dobra, 40 sekund i dojdzie druga strefa. Pomogę ci trzymać.
Dojeżdża mnie.
Spokojnie. O kurde, nie spokojnie, bo on ma dobry ping. Chodź tu. Nie, chodź, musimy wyjść. Stawiam launchpada zaraz.
Chłop jeszcze idzie drugi.
Dobra, ja uciekam launchem. Ty uciekaj tym Spidermanem. To nie ma sensu, bo on ma mały ping, więc nie możemy trzymać ściany. To jest drugi launchpad, biorę go. Chodź, znajdziemy innych, bo ten się za bardzo poci. Bo takich bocików znaleźć, jak wtedy tych, co na Tilted byli. Granatnik legendarny. Bierzesz to? O kurde.
Dostaję. Zbagowałem się.
Lecz się. Może to nie był dobry, dobry pomysł. Dobra, uciekaj. Uciekaj, kuźwa. Jak najszybciej. Dobra, nie wjeżdżamy już tam. I tak za 2 minuty i pół można się klepać. Co tu się dzieje? 1,5 minuty. Przeżyjemy na luzie. Weź CTT.
Co?
No, wiesz co. Te klomby, bo tu jeszcze są. Tutaj.
No dobra.
Nie da się tego zaznaczyć. Dawaj ich. Tych tutaj, dobra, skończyliście klepać, dawaj ich.
Jestem.
Dobra, nie trafiłem, pomóż. Nie, nic nie trafiłem, mam wszystko.
Jestem. Po kewie jeden.
Dead, dobra. On był sam. Dobra, mam koronę.
No dobra.
Obyśmy wina zrobili, masz biga?
Nie.
Ale lód mieli.
Dostał prawy krak. Ej, oni są ostatni. Dawaj, musimy ich zwukejować. Są ostatni. No, super. Ja mam 10 HP.
Idę.
Są te dzieci wysadzające wszystkich.
Jeden krak.
Ej, wiesz co? Chodź do mnie, uciekniemy launchpadem. Dawaj. Bo to, nie wiem, ja musimy znaleźć jakieś leczenie, bo oni mają wszystko, a my nic. W sensie my nie mamy z nimi szans, a lepiej to rozegrać taktycznie. Po prostu weźmy leczenie.
Jeden ma 70 HP.
Dobra, ja widzę Biga. To jeden ma?
Jeden ma 70 HP.
Patrz, beczka, weź ją.
Okej, już idę.
Co są to? Ale oni się pocą. Nie no, nie ma Spidermana jak coś. Bo wrzuciłem zapotki, to dziecko mi akurat zaczęło nadupiać czepiakami i musiałem zostawić Spidermana. Masz wystarczająco maców, czy nie?
Mam 700 metalu i 400 cegieł.
A to ci styknie chyba. O jest. Jezus, ale mi wnerwia ta snajpa. Ta snajpa nie powinna być w grze.
No.
Padłem, mam 50 HP, bo dostaję cały czas HP, bo mi kolapsują te dzieci. Co za gówniaki, to tak gra, wytłumaczysz mi to? Bo to jest za mocne. Nie ma nawet Spidermana, żeby uciec. Roboty. Dobra, Spiderman. Ja pierdzielę.
No.
Patrz, co ja mogę zrobić, widzisz to? Jezus, co za pady. Oni nic, oni tylko spamią. Jezus, oni kolapsują i spamią, oni się kiedyś nauczą budować, oni pewnie mają... Patrz, ja już nie mam matsów. Kto tak spami? To jest szczyt spamienia. Więc tak widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Szkoda, że nie wygraliśmy, ale niestety za bardzo spamili, no i po prostu nie dało się. Już drugiej próby nie robiliśmy, ponieważ nie chcieliśmy tego odcinka już przedłużać, więc jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji na kanale, wpisać kodu MATIZYT. Ja już się z wami żegnam, nie gadam więcej. No i siema.